To zacznijmy modlitwę. Panie Jezu, prosimy Cię o Twego Ducha. Spraw, abyśmy, patrząc na bohaterów modlitwy biblijnej, za ich przykładem, za ich wzorem, stawiennictwem także, uczyli się być przyjaciółmi Boga i ludźmi, którzy ufają Mu bezgranicznie. Spraw to, Panie, który żyjesz i królujesz, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Matko uczniów Chrystusa, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Otwórzmy sobie Księgę Rodzaju. Więc zaczęliśmy, drodzy, jak pamiętacie, cykl nowy, obyśmy wytrwali, cykl o modlitwie. No wiadomo, że modlitwa jest naszym doświadczeniem codziennym, ale no, modlić się tak, żeby no, jakoś ta modlitwa była dla nas jakimś takim no, światłem, ożywieniem, pokarmem, no to wymaga no, pewnego wysiłku, bo modlitwa jest relacją z Bogiem. Ustnie, wiadomo, modlimy się, czytamy coś, medytujemy, mamy łączność z Bogiem, więc to jest doświadczenie bardzo szerokie. I Biblia pokazuje na przykładzie tych bohaterów biblijnych różne konteksty, sytuacje życiowe ludzi, którzy w nich modlili się. I my możemy na ich przykładzie po prostu uczyć się podobnie, jak oni modlić. Stąd właśnie w szkole biblijnych nauczycieli modlitwy taki tytuł. Zaczęliśmy od Abrahama. Jak pamiętacie, ta jego modlitwa wyrasta z czego? Wyrasta, no to jest rzecz istotna, wyrasta z osobistego spotkania się z Bogiem. On usłyszał Boży głos, głos powołania i wszedł w tajemnicę Bożej obecności. To jest oczywiście niezwykłe doświadczenie. On pierwszy wybrał go, spojrzał na niego, no i skierował słowo, on to słowo usłyszał i to słowo stało się, powiedzmy, oparciem w czym? W tej relacji do Pana Boga. I on jest właśnie wzorem, nauczycielem takiego przyjaznego, trwałego obcowania z żywym, jedynym Bogiem. I ta relacja z Bogiem Abrahama koncentruje się na czym? Na obietnicach Bożych. Popatrzcie do rozdziału 12. Mamy opis jego powołania. Myśmy już byli w tym tekście. I to słowo właśnie ważne, wyjdź, wyjdź. Ruszaj się, wyjdź z ziemi ojczystej, proszę, z ziemi ojczystej, a w ziemi ojczystej jest najlepiej, a idzie się gdzieś w nieznane, prawda? Wyjdź z domu, tak, z ziemi rodzinnej, z domu, dokąd? I tu są te obietnice. Do kraju, ziemi, którą ci ukażę.
To jest obietnica ziemi. Potem obietnica narodu. Uczynię z ciebie wielki naród. Wielki naród. Potem staniesz się błogosławieństwem dla wszystkich. Będę błogosławił tym, którzy tobie będą błogosławić. Złorzeczyć tym, którzy będą tobie złorzeczyli. Czyli patrzcie, Abraham pierwszy usłyszał w momencie swego powołania właśnie Boży głos. Bóg zapewnił go, że da mu co? Kraj, uczyni z niego wielki naród, rozsławi jego imię, obdarzy błogosławieństwem. Jego i oczywiście tych, którzy będą przynależeć do właśnie jego narodu, a przez ten naród i niego ludy całej ziemi będą otrzymywały błogosławieństwo. I po wyjściu właśnie z Haranu Abraham otwiera się na Boże obietnice stopniowo. On najpierw przekonał się o czym? Że ta obietnica ziemi się spełniła i że jest to ziemia Kanaan, ale o wiele trudniej było mu zaufać Bogu w tym, że doczeka się potomka. Żona niepłodna, są w podeszłym wieku, jak tutaj liczyć na spełnienie się Bożej obietnicy? Jak się to może stać? Kiedy na modlitwie podczas widzenia Bóg wzywa go do ufności, zgorzkniały Abram, to jest jego pierwsze imię, Abraham, to, które zmienił mu Bóg, on proponuje zgorzkniały Bogu rozwiązanie, jakie? Bo traci ufność do Pana Boga, żeby adoptował swego sługę Eliezera. I wówczas jeszcze raz Bóg obiecuje mu narodziny dziedzica. I Abram ponownie wyraża gotowość podjęcia dalszego ryzyka wiary. I to jest rozdział 15, wersety od 1 do 6. Modlitwa w oparciu o Boże obietnice. I tu jest ten rozdział 15, 1 do 6. Abram usłyszał słowa, poleciwszy Abramowi wyjść z namiotu, rzekł: spójrz na niebo, policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Potem tak liczne będzie twoje potomstwo. Abram, zwróćcie uwagę, uwierzył. Mamy kolejny sygnał, że on wierzy w tę słowo, a wątpił i proponował Panu Bogu, że można to obejść, moim następcą będzie sługa Eliezer, on przejmie po mnie wszystko, no i ty, Panie, możesz mu błogosławić dalej. Nie. Bóg mówi mu, twoje potomstwo będzie jak gwiazdy na niebie, tak będzie liczne. Uwierzył, Pan poczytał mu to za zasługę.
Mamy, zwróćcie uwagę, modlitwa, cały czas on jest w relacji z Bogiem, bo na tym polega modlitwa i w tej relacji z Bogiem on przedkłada trudność, kto będzie tym następcą. Bóg mu potwierdza obietnicę i on uwierzył i idzie dalej, idzie dalej. No i co się dzieje? W oczekiwaniu na potomka, zmagając się z trudem wiary, Abraham chce jeszcze raz przyspieszać Boże obietnice. Chce przyspieszyć. A to przyspieszenie na czym ma polegać? No, chce mieć potomka z niewolnicy żony. I to ona mu podpowiada takie rozwiązanie. Ona o tym wiedziała, że oni czekają na potomka. A takie było wówczas prawo, że służąca, niewolnica pani urodzi, to dziecko może być właśnie własnością pani, no i ono będzie dziedziczyć wszystko, prawda? Czyli Sara zaproponowała mężowi, by matką ich dzieci, zgodnie z tym prawem ówczesnym, była niewolnica Sara. To mamy rozdział 16, werset 1 do 16. Nie będziemy tego czytać. To jest ta propozycja tutaj Sary, mówię w tym rozdziale, żeby przyspieszyć realizację Bożej obietnicy. I Bóg w modlitewnym spotkaniu z Abrahamem ponownie w uroczysty sposób potwierdza obietnicę. I opiera się w tej obietnicy Bóg na obietnicy, jaką dał Abrahamowi. Znakiem tego przymierza, do którego Bóg zobowiązuje Abrahama, będzie obrzezanie. To jest rozdział 17, werset 1 do 22. Czyli Bóg, zauważcie, potwierdza znowu obietnicę. Czyli nie przyspieszaj, nie przyspieszaj, obietnica się spełni. Pod koniec tego dialogu Abraham usłyszał to zapewnienie. Popatrzcie, rozdział 17, werset 19, popatrzcie do tekstu. Czytamy tutaj takie słowa. A Bóg mu na to, ależ nie, żona twoja Sara urodzi ci syna, któremu dasz imię Izaak. Z nim też zawrę przymierze, przymierze wieczne z jego potomstwem, które po nim przyjdzie. I na końcu, w wersecie 21 mamy inkluzję. To samo Bóg powtarza, moje zaś przymierze zawrę z Izaakiem, którego urodzi ci Sara za rok o tej porze. Proszę, mamy nawet konkretną datę, kiedy ta obietnica się spełni. Tak więc od Abrahama czego się możemy uczyć? Na tych dwóch momentach, przy których się zatrzymaliśmy. U niego możemy się uczyć modlitwy w oparciu o Boże obietnice. A skąd te Boże obietnice płyną? Skąd my je mamy? Z objawienia Bożego.
Jako chrześcijanie wiadomo, że wszystkie Boże obietnice znalazły swoją realizację w Jezusie Chrystusie, potwierdzenie. To Paweł w listach mówi o tym, cały Nowy Testament. Wszystkie obietnice Boże, możemy sięgać do Starego Testamentu. Obietnice te Boże, one są aktualne zawsze, ale w Jezusie zostały wypełnione, czyli jeżeli chcemy się modlić tymi obietnicami, no to musimy zaufać, że one się spełnią, że one się spełnią. Wierzyć w Boga znaczy już wierzyć w Chrystusa, znaczy już wejść w posiadanie tych obietnic, dotykać ich wypełnienia. To jest oczywiście tajemnica, czyli modlitwa nie może być rezygnacją, a Bóg mi obiecał i tego nie realizuje. Musisz ufać Bogu, który jak obiecał, dotrzyma słowa. Ale jak? Kiedy? No, modlitwa jest po to, żeby się otwierać na ukonkretnienie tych obietnic, prawda? Bo potem w tym drugim spotkaniu Abrahama z Bogiem Pan Bóg mu mówi, że za rok urodzi ci syna. Sara, za rok, już konkret bardzo. Ta modlitwa, która jest relacją z Bogiem, nawet kłóceniem się z Panem Bogiem, jak to obiecałeś i co? Nie spełniają się. No to właśnie Bóg nam coś podpowie. Może każe czekać, może będziemy mieć jakieś światło, że otrzymamy jakąś wskazówkę wyraźną. No różnie może być. Czyli modlimy się w oparciu o obietnicę. I to jest ten punkcik drugi. Modlitwa w oparciu o Boże obietnice. Ale idźmy dalej. Modlitwa często związana jest z czym? Z walką. Ja już troszkę dotknąłem, mówiąc o tych obietnicach, które się nie spełniają, żeby ufać. Czasem te obietnice, one wymagają czego? Wymagają walki z przeszkodami. Relacja z Panem Bogiem często jest zagrożona. Popatrzmy, rozdział 15, werset 7 do 21. To jest opis spotkania Abrahama z Bogiem i ten dialog rozpoczyna sam Bóg. Popatrzcie, po tych wydarzeniach związanych tutaj z wojną z królami mezopotamskimi, opis wcześniejszy, Pan tak powiedział do Abrama. Proszę, macie, zwróćcie uwagę, modlitwa zaczyna się, to my inicjujemy modlitwę, jesteśmy tacy ważni. Pan Bóg czasem inicjuje modlitwę, coś nam mówi. No to znaczy, to usłyszymy od wewnątrz. Jak on usłyszał ten głos Boży Abrahama, nie mamy tutaj opisu, ale nie ulega wątpliwości, że on usłyszał Boga. I co mu powiedział Bóg? Podczas widzenia. Mamy widzenie, no tutaj ci kontemplatycy mogliby tutaj coś powiedzieć o tym widzeniu. Faustyna czy inni. Nie obawiaj się, Abramie, bo ja jestem twoim obrońcą, nagroda twoja będzie sowita. Panie mój, na cóż mi ona, skoro zbliżam się do kresu mego życia?
Nie mając potomka, właśnie tutaj jeszcze jesteśmy w tym okresie. Abram prosi Boga o jakieś potwierdzenie, że ten potomek przyjdzie. I Bóg zażądał od niego wówczas czego? Przygotowania ofiary ze zwierząt. I kiedy to uczynił, bo Bóg chce wejść z nim w relację. Po co jest ofiara? Ofiara jest potwierdzeniem czego? No relacji z Panem Bogiem, otwarcia się na Jego błogosławieństwo. Bóg mu każe złożyć w ofierze zwierzęta i on oczywiście to czyni. Kiedy to uczynił, musiał walczyć z drapieżnym ptactwem, które zlatywało się do mięsa. Popatrzcie, rozdział 15, werset 11. Wybrawszy to wszystko, Abram poprzerąbywał je wzdłuż. Dlaczego? Bo taki był zwyczaj ofiar. Zwierzęta nie wszystkie rozcinał, ale były one rozcięte i poprzez środek przechodził Pan Bóg i przechodził ten, który składał ofiarę. Ale co się stało? Wybrawszy to wszystko, poprzerąbywał je na połowy, ułożył jedną naprzeciw drugiej, ptaków nie rozcinał. Kiedy do tego mięsa zaczęło zlatywać się ptactwo drapieżne, Abram je odpędził. Gdy słońce chyliło się ku zachodowi, zapadł w głęboki sen. Opanowało go uczucie lęku, jak gdyby ogarnęła go wielka ciemność. Patrzcie, to są obrazy, które pokazują co? Dramat tego człowieka, który no jest, bo te ptaki jakby uniemożliwiają złożenie ofiary, prawda? Pod koniec dnia wielka go ciemność ogarnęła, uczucie lęku, głęboki sen go opanował. To wszystko świadczy o czym? Świadczy o tym, że modlitwa kosztuje czasami wielkiej ofiary, wielkiej ofiary. Czy Bóg przyjął tę ofiarę? Przyjął. Patrzcie, ale On sam tylko przeszedł. Pod koniec tego opisu, to jest werset tutaj już końcowy, czytamy tak. Wtedy Pan rzekł do Abrama, zapewnienie mamy znowu błogosławieństwa, ty odejdziesz do twych przodków w pokoju. Tu mamy perspektywę przyszłych losów Izraela. Kiedy słońce zaszło, nastał mrok, ukazał się dym, jakby wydobywający się z pieca, ogień, niby gorejąca pochodnia, przesunęły się pomiędzy tymi połowami zwierząt. Pan Bóg więc wprowadza tutaj Abrahama w historię, w los przyszły narodu i potem przechodzi po tych słowach pomiędzy połowami. Nie ma relacji o tym, że Abram to uczynił, że przeszedł. Czyli patrzcie, tę ofiarę Abrahama złożoną w to odpędzanie tych ptaków, Pan Bóg przyjął i potwierdził to, co powiedział. Werset potem końcowy. Wtedy to właśnie Pan zawarł przymierze z Abramem.
Jaka jest wskazówka dla naszej modlitwy? Bo to są obrazy. Obrazy bardzo skomplikowane, bogate w symbolikę niesamowitą, prawda? Ale ta obietnica Boga jest potwierdzona. I poprzez przymierze Pan Bóg to potwierdzi, bo przeszedł pomiędzy tymi połowami zwierząt. Jeśli zaufanie, wierność Bożym obietnicom domaga się od nas jakiejś ofiary, trzeba w nią wejść. Trzeba w tę ofiarę wejść. Nie można od niej uciekać. Przyjmując z nią co? Cierpienie, broniąc się przed porzuceniem ufności, przed ucieczką i buntem. Czyli on walczył, ale pozostał. On pozostał wierny. Pan Bóg docenił tę jego wierność, to zmęczenie. Sam przeszedł, przyjął tę ofiarę, prawda? Ale to wcale nie oznacza, że Abram nie miał udziału w tej ofierze. On miał, ale Pan Bóg przyjął jego cierpienie i pomimo niego, pomimo tego wysiłku, trudu, przyjął tę jego gotowość do tego, żeby wejść w przymierze z Panem Bogiem. Jan od Krzyża to wyraził w sposób idealny. Jak modlić się poprzez doświadczenie nocy, przeciwności, ciemności, próby, noc wiary. Wierzyć, a tu mnie takie rzeczy spotykają. Jak to wierzyć wtedy? Niektórzy tracą wiarę, nie modlą się, złorzeczą. Jan od Krzyża tak pisze. Wielu nie posuwa się naprzód. W czym? W relacji do Boga, w modlitwie, prawda? Dlaczego się nie posuwa? Zaczynają iść drogą cnoty, kiedy jednak Pan nasz chce ich wprowadzić w ciemną noc, aby mogli dojść do zjednoczenia z Bogiem, nie posuwają się dalej, ponieważ zatrzymują się na progu ciemności. To jest niesamowite doświadczenie, trudne, bo jeżeli przeżywamy jakieś dramaty, to jest chęć czego? Poddania się, zwątpienia. Trzeba wytrwać w tym stanie, nie rezygnując z czego? Z relacji z Panem. Nie zrozumiemy, dlaczego tak się dzieje. Nie wiemy dlaczego. I to jest właśnie pierwszy przykład tej modlitwy Abrahama. Czegoś więcej jeszcze uczy nas modlitwa Abrahama związana z obietnicą potomstwa. I to są te rozdziały, rozdział 22, wersety od 1 do 19. To jest drugi przykład modlitwy w czasie przeciwności, próby, ciemności. O co chodzi w tym tekście? Rozdział 22, werset 1 do 19. Jak to rozumieć? No to Bóg obiecał mu potomka. Biedny czekał, wątpił, chciał przyspieszać Boże obietnice, w końcu się doczekał, no i teraz Pan Bóg każe mu składać tego syna w ofierze.
No to jak? Bóg przeczy sobie? Bóg przeczy temu, co obiecał, co powiedział, zagwarantował? Nie, nie przeczy. Ze strony Boga jest to jedynie próba wiary. Próba wiary. O tym mówi wyraźnie, wyraźnie tekst. Jednak on w odpowiedzi na Boży nakaz, posłusznym milczeniu, zaczął go realizować. Patrzcie. A to była tylko próba. Bóg go próbował, ale on potraktował na serio słowo Pana Boga, prawda? I zaczyna go realizować. Wybiera się w górę, kładzie drewno na barki tego syna, dźwiga. Ale czyni to Abraham w zaufaniu do Boga, wierząc, że on znajdzie właściwe rozwiązanie. Że z tego będzie dobro. A co świadczy o tym, że on ufał, że Bóg znajdzie rozwiązanie? W odpowiedzi, jaką dał synkowi, bo synek go pyta, kto będzie tą ofiarą? Bo on dźwiga drewno na plecach i nie przypuszcza nawet, że to on ma być tą ofiarą. Ojciec mu tego nie powiedział. Ale on usłyszał od Boga słowo, że to ma złożyć w ofierze syna i on to robi. Natomiast nie powiedział synowi, że słuchaj, ja cię teraz złożę w ofierze <laughs> Panu Bogu. Co słyszy? Jaką odpowiedź? Werset 8, 22, 8. Abraham odpowiedział, Bóg upatrzy sobie jagnię na całopalenie, synu mój. Czyli gotowość Abrahama nawet na ojcowską ofiarę syna staje się dla Boga czym? Utożsamianego tutaj z aniołem pańskim, ale to chodzi o Boga, tylko on jest nazwany aniołem pańskim, bo są miejsca, gdzie anioł pański jest osobistością jakby samodzielną. Anioł pański w sensie anioła, ale tu ten anioł pański w tym opisie to równa się Pan Bóg, prawda? Są takie dwa sposoby użycia tego terminu anioł pański. On jest utożsamiany z aniołem pańskim. Najwyższym argumentem dla Boga jest co? Utożsamianego z tym aniołem pańskim. To, że jest on mu posłuszny, prawdziwie i wierny. Rozdział 22, werset 11, 12. Wtedy anioł pański, czyli Bóg, zawołał na niego z nieba. Abrahamie, Abrahamie, oto jestem. Nie podnoś ręki na chłopca, nie czyń mu nic złego. Teraz poznałem, że boisz się Boga, bo nie odmówiłeś mi nawet twego jedynego syna. Proszę, mamy odpowiedź Pana Boga. I próba Abrahama czym się kończy? Zwrotem syna Izaaka i ostatecznym potwierdzeniem Bożych obietnic, które mają już formę nieodwołalnej przysięgi. Nieodwołalnej. I to jest rozdział 22, wersety 15 do 18, te końcowe, potwierdzenie tej obietnicy, którą już słyszał.
Czego uczy nas Abraham tutaj w tym geście ofiarowania syna Panu Bogu? Otóż uczy nas czego? Że nasza modlitwa w godzinie próby powinna być okazaniem Panu Bogu wierności. Jeżeli z naszej strony w godzinie próby, doświadczenia, nawet takiego żądania Pana Boga, jeżeli ufamy z gotowością do oddania Bogu wszystkiego, jeżeli chcemy w tym momencie dać nawet syna, to wówczas w tym momencie, kiedy okazujemy taką gotowość, to wówczas Bóg potwierdza Jego ocalającą wierność i łaskawość. Nie wiemy, jaka będzie ta łaskawość, wierność, bo Pan Bóg nie będzie od nas żądał składania w ofierze naszych dzieci, ale są różne doświadczenia, bardzo nieraz wymagające czego? No zaufania do Pana Boga. Bóg chce ode mnie jakiegoś cierpienia, jakiegoś wyrzeczenia się czegoś, co jest mi najdroższe. Ja muszę się tego wyrzec, złożyć jakby w ofierze. Jeżeli wyrażam tę gotowość, Bóg właśnie okazuje mi wierność, łaskawość, która ocala. I jeszcze jeden przykład modlitwy na koniec. To jest ta modlitwa, ostatni punkcik, modlitwa wstawiennicza. To jest specjalny rodzaj modlitwy. Modlitwa wstawiennicza. Ona jest wstawiennictwem tutaj w tym przypadku za Sodomę. To jest rozdział znowu 18, cofnijmy się, rozdział 18, wersety od 18, 22 do 33. O co chodzi w tej modlitwie wstawienniczej? Modlitwa wstawiennicza jest czym zawsze? Dowodem jakiegoś wielkiego zaufania do Pana Boga. Dlaczego wstawiamy się za kogoś? Jeżeli ufamy, że Bóg może zaradzić, że może zmienić, może odmienić los. Modlitwa jest właśnie dowodem, znowu ta wstawiennicza, bliskości i Abrahama z Panem Bogiem. W niej w całej pełni odsłania się pokorne, śmiałe serce Abrahama. Rozdział 18, popatrzcie, werset 27 choćby, tutaj mamy takie słowa. Rzekł znowu Abraham, pozwól, o Panie, że jeszcze ośmielę się mówić do Ciebie, choć jestem pyłem i prochem. Proszę, jaka pokora Abrahama. Pozwól, Panie, ośmielę się mówić do Ciebie, jestem pyłem i prochem, niczym jestem przed Tobą, ale ośmielam się prosić za kogo? Za Sodomę. Co jest oparciem dla tej modlitwy błagalnej, wstawienniczej Abrahama? Jest jego zapewnienie, że sprawiedliwi mogą uzyskać przebaczenie dla winnych. Abraham mówi, że on jest prochem i niczym, ośmiela się prosić Pana Boga.
Ale i za kogo? Za właśnie tych winnych, ponieważ no właśnie oni mogą ocalić. W czym jest rzecz? On nie uważa siebie za sprawiedliwego, bo mówi, że jest prochem i niczym, ale mówi do Pana Boga, jeżeli w tej Sodomie jest tylko ile? Zaczyna się targ od ilu osób? Od 50, prawda? Jeżeli jest 50 sprawiedliwych, ocal to miasto. Sprawiedliwi, jeżeli są, no to jak Pan Bóg może ich wygubić, jeżeli mieszkają pośród tych niesprawiedliwych grzeszników? No to dla tych sprawiedliwych Bóg ocali całe miasto, wszystkich. Na tym polega modlitwa wstawiennicza. I ten targ schodzi z 50 aż do 10. Aż do 10. Popatrzcie, jak się kończy ten fragment. Rzekł Abraham, pozwól, o Panie, że ośmielę się zapytać, gdyby znalazło się tam 20, nie zniszczę przez wzgląd na tych 20. Na to Abraham, niech Pan nie gniewa się, jeśli raz jeszcze zapytam, gdyby znalazło się tam 10, odpowiedział Pan, nie zniszczę przez wzgląd na tych 10. Wtedy Pan, skończywszy rozmowę z Abrahamem, odszedł. Abraham wrócił do siebie. Targ zatrzymał się na 10. Czyli on potwierdza ufność Abrahama, ale też łaskawość Boga, który z 50 spuszcza tę cenę ocalenia Sodomy aż do 10. Dlaczego się kończy ten opis tak dziwnie, słuchajcie? Dlaczego nie targuje się do jednego na przykład? Liczba mniejsza od 10 nie tworzyłaby zbiorowości, bowiem tak niektórzy mówią. Sodoma więc została zniszczona, gdyż jedynym sprawiedliwym w niej był Lot. Jeden, nie licząc jego rodziny, bo tutaj liczy się ten sprawiedliwy Lot, a z nim cała rodzina. On został tylko ocalony, tylko on. Jednak ani on przez swoją obecność, ani modlitwa Abrahama w tym przypadku nie oddaliła Bożej kary. Czy taka modlitwa Abrahama może być dla nas przykładem? Czyli ta modlitwa, czy nie została wysłuchana? To jest tajemnica. My wstawiamy się. Modlitwa nasza wstawiennicza jest potrzebna, ale musi się okazać Boża sprawiedliwość. Czyli modlitwa wstawiennicza jest potrzebna, natomiast skutek zostawiamy Panu Bogu. Panie Jezu, posyłaj nam swego Ducha, abyśmy Jego mocą potrafili otwierać się na Boże obietnice, które w Tobie się już wypełniły, a w nas wypełniają się. Spraw, żeby się wypełniły ku naszemu zbawieniu, życiu wiecznemu, który żyjesz i królujesz Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was, pozostanie na zawsze.